Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zajmę się wideorejestratorem, ale głównym tematem będzie budowa obudowy <laughs> kamerki cofania w celu takiej precyzyjnej regulacji. No i teraz tak, co z tą kamerką? Tu jest taka blaszka, żeby ją jakoś przykręcić na jakieś tam wkręty dwa i powiem Wam szczerze, <laughs> nie bardzo wiem, co z tym zrobić. Jak ją tu przykręcić, jak ją tu później regulować, powiedzmy, bo musi być troszeczkę na dół, ponieważ ja będę przykręcał na tylnej klapie bagażnika. Kamerka będzie musiała być troszeczkę do dołu skręcona i troszeczkę w jednym kierunku, ponieważ nie będzie centralnie na środku klapy, tylko pod jednym bokiem, także troszeczkę będzie musiała być w drugą stronę, żeby... No i teraz jak to ustawiać? No giąć tą blachę jakoś, przeginać, no i można wtedy wyłamać te wkręty z tej kamerki, giąć ją, jest blacha dość mocna. No nie wiem, zazdroszczę ludziom, <laughs> którzy umieją po prostu wziąć dwie śrubki, czy tam wkręty, przykręcić, cyki mają zrobione. Nie, ja po prostu muszę to sobie zawsze skomplikować. No ale pokażę Wam, co zrobiłem. Tu jak widać, mam już porobione elementy troszeczkę obudowy kamerki cofania. Prace już poszły naprzód, pospawane już jest. No i teraz spójrzcie na to, ile tu mam jeszcze elementów, by móc dokończyć swój projekt.
Tutaj jeszcze mogę pokazać, jak wygląda obudowa kamerki wewnątrz. Tu jak widać są te dwa wałeczki gumowe podpierające, które mają dopychać kamerkę. Natomiast tutaj jeszcze widać, że ten kabelek jest lekko przegięty, żeby mógł ładnie sobie tutaj pracować, żeby go tam nie pociągało. Tutaj jeszcze widać ten o-ring, który wklejałem, który nie pozwoli kamerce, żeby na zewnątrz ona uciekła.
No i jeszcze możemy tu zobaczyć te wszystkie śrubki regulacyjne. Tak to wygląda. No i teraz przejdę do wiercenia otworów w klapie bagażnika i montażu. Tutaj wkręcę sobie te trzy śrubki takie tak zwanymi brokami. Nie odklejam jeszcze taśmy, bo już można będzie odkleić tą z obiektywu kamery, żeby kolorystyka była inna. Będzie to lepiej widać, czy ten mój projekt zadziała w ogóle. Tu jeszcze to od spodu. Muszę to troszkę sobie przechylić. No, tu już złapałem tą śrubkę. Tu nie może być śruby, bo to będzie w klapie, będzie tutaj taki rant. Pod rantem będzie. No i teraz załóżmy, zobaczmy, tu sobie podokręcałem, troszkę poluzuję. I teraz będę na przykład regulował kamerkę. Nie mogę tu podejść. Zaraz tu coś sobie podłożę. No, tak. I teraz kręcę śrubą. Powinno to być widać. Kamerka idzie w dół. Jak śrubę wycofam, to kamerka idzie do góry. Teraz tutaj powiedzmy na boki. Jedno sobie poluzuję, to załóżmy śrubkę. To pokręcam i kamerka powinna iść w bok. W jedną stronę. Teraz to poluzuję, pokręcę tą. Kamerka powinna się skręcać w drugą stronę. Tu jeszcze mam trzy nakrętki M6 pomalowane na czarno. Są to nakrętki wykonane ze stali nierdzewnej, ale pomalowałem po to, żeby tu po prostu nie odróżniały się. Tutaj przykręconą tą obudowę razem z kamerką do klapy tylnej bagażnika. No i teraz ktoś mógłby zadać takie pytanie, po co tyle czasu poświęcam na to, tyle pracy, wkładu, inwencji i tak dalej.
No, w zasadzie nie bardzo mnie to obchodzi, natomiast bardzo mnie interesuje efekt końcowy wykonanej danej pracy, bo tak jak widzieliście, w tej chwili będę mógł bardzo precyzyjnie sobie tą kamerkę bez bólu, naprawdę bez bólu będę mógł sobie wyregulować, czy do góry, czy na dół, czy na boki, jak tam będzie trzeba, no jak będzie tam mi pasować, to wszystko to sobie to ładnie wyreguluję. Tymi nakrętkami sobie później skontruję i naprawdę powiem Wam, że jak te dwie śruby boczne tak się dokręci z wyczuciem, to kamerka jest bardzo sztywna, ona nie zadrży, nie będzie drżała, także jest wszystko fajnie. No i w zasadzie tyle, co chciałem Wam na dzisiaj powiedzieć. Jeżeli filmik Wam się podobał, no to wiecie, co trzeba robić. Oglądać inne moje filmy. No i do zobaczenia.